Siemano, dziś pokażę Wam, jak zamawiać u obecnie najlepszego agenta dostępnego na rynku, czyli na ACBuy. Klikając link w opisie, przeniesiecie się od razu na stronę, w której możecie się zarejestrować i przy rejestracji podajecie swojego maila, hasło i wpisujecie kod weryfikacyjny w tym miejscu. Tutaj będziecie mieli wypełniony mój kod z zaproszenia, który pozwoli Wam na odebranie pakietu kuponów o wartości 150 dolarów, czyli około 600 zł. I na start jest to naprawdę zajebista opcja, która pozwoli Wam zaoszczędzić dość sporo na wysyłce. I tak, przechodząc już do sedna, jak zamawiać i znaleźć linki do poszczególnych przedmiotów. Się zaloguję i już Wam pokazuję. Dobra, czyli po zalogowaniu się, to jest Wasz interfejs, tak? Jeśli wcześniej nie korzystaliście z żadnego agenta, może się wydawać to dla Was dość skomplikowane, jednak wręcz przeciwnie, wcale takie nie jest. Po wejściu w moje beacons klikacie w spreadsheet, a tam używając skrótu Ctrl F możecie wyszukiwać, co tylko chcecie. Ja już mam otwarty tutaj w drugim oknie. Arkusz został przygotowany tak, żeby łatwo znaleźć rzeczy najbardziej pożądane i najlepszej jakości. Jest obecnie około 1400 itemów, więc każdy znajdzie coś dla siebie i w najbliższej przyszłości planuję dorzucić jeszcze sporo rzeczy od siebie, od mało znanych sellerów. Gdy znajdziemy już coś, co nam się spodobało, na przykład Jordan 4, klikamy w ten link. O, i w tej chwili pokaże nam się strona, na której macie różne kolorystyki do wyboru. Dla przykładu wybieramy o tą, nam się podoba, i rozmiar. W tym miejscu możemy zostawić również wiadomość dla sprzedawcy, a ACBuy przekaże ją. Czasami, jeśli zamawiacie jakieś buty albo ubrania, możecie tutaj wpisać rozmiar. Czyli na przykład, no nie wiem, w przypadku butów 45 i tak dalej. Jak kupować przedmioty? Kiedy już mamy coś dodanego w koszyku, co nam się podoba, klikamy, no na przykład załóżmy ten pasek Louis V za 30 juanów i wybierzmy chociażby no ten i rozmiar 110 cm. Zaznaczacie ten kwadracik i dodajecie do koszyka. To usunę. I dobra, żeby zamówić, już jesteście w koszyku, zaznaczacie ten kwadracik, po czym klikacie checkout Może się wydarzyć taka sytuacja, że będziecie musieli dopłacić dodatkowo za wysyłkę w Chinach. Zazwyczaj nie są to jakieś duże pieniądze, no tutaj to jest dosłownie 10 juanów, czyli jakieś 5 zł. Dobra, klikacie Submit, zaznaczacie swój portfel albo, nie wiem, Blik, płatność kartą, jakąkolwiek chcecie tak naprawdę. I klikacie Checkout. Tutaj wpisujecie swoje hasło. Ok, w momencie, jak już kupicie wasz wymarzony itemek, przechodzicie do zakładki Order, w której wyświetlą wam się wszystkie kupione przez was rzeczy. I pokrótce wytłumaczę wam wszystkie statusy, które możecie mieć. To tak, under review oznacza to, że ACBuy weryfikuje wasze zamówienie. Nie trwa to dłużej niż kilka godzin. Następnym jest w trakcie realizacji. W tym czasie agent kontaktuje się ze sprzedawcą i zamawia itemki. I kolejnym jest kupione. Tak jak na przykład w przypadku tej bluzy Celine. I od tego momentu, jak już zostanie kupiona, czekamy, aż sprzedawca wyśle przedmioty do magazynu. Zwykle trwa to kilka dni. Ok, gdy warehouse przyjmie nasze rzeczy, dostaniemy zdjęcia QC, czyli quality checka, kontroli jakości, na których możemy ocenić, czy wszystko się zgadza. Na przykładzie tych Yeezy pokażę Wam, jak powinien wyglądać mniej więcej quality check. W przypadku QC polecam zwrócić Wam uwagę na rzeczy takie jak rozmiar albo szwy, czy niedoskonałości, takie jak klej na butach, bo niektórzy sprzedawcy nie przyjmują zwrotów, a dobrze jest zrobić to, kiedy w miarę wcześnie dotrą one do magazynu. Okay, i aby wysłać kupione przez nas rzeczy do Polski, wchodzimy w zakładkę magazyn, czyli warehouse. Tam zaznaczamy wszystko, co chcemy kupić. No, w moim przypadku będzie to tylko 5 przedmiotów, na resztę jeszcze czekam. I klikamy Submit for Delivery. W tym miejscu pokazuje nam się rzeczy, które wysyłamy oraz ewentualne dodatki, które możemy dokupić. No, są to chociażby prawidła, jakieś prawidła tylko że dmuchane, folia bąbelkowa, vacuum bag. Vacuum bag jest bardzo przydatny, gdy kupujemy kurtki puchowe na zimę. No, pozwala nam to zmniejszyć ich objętość o nawet 1/4 lub więcej. Folia do pakowania. Na dole strony pojawiają nam się dostępne linie wysyłkowe. Osobiście polecam wybierać najtańszy DHL.
Ok, jak już to zrobimy, wybieramy deklarację systemową. ACBuy wyliczy nam to, co kiedyś trzeba było liczyć ręcznie. Zaznaczamy też AC Care. Jest to ubezpieczenie na wypadek zdarzeń losowych. I ok, jeśli wszystko mamy już ustawione, możemy dodać kupony, które dostaliście przy rejestracji z mojego linku. Tutaj mam akurat inne. W skuteczny sposób obniżą one kwotę wysyłki nawet o kilkaset RMB. Ok, jeśli wszystko już macie tutaj ustawione, wklikacie w ten kwadracik i Submit Package i tutaj pokaże się Wam Wasz adres oraz ewentualne rzeczy, które możecie jeszcze zmniejszyć, na przykład jak pudełka do butów. I jeszcze istnieje jedna opcja wysyłki, czyli rehearsal. I jeśli chcemy to zrobić, klikamy tutaj Rehearsal Parcel. Kosztuje ona około 20 RMB. Ok, żeby zrobić rehearsal, wchodzimy do magazynu, zaznaczamy wszystko, co chcemy wysłać i klikamy Rehearse Packing. W tym miejscu zaznaczamy dokładnie to samo, co zaznaczaliśmy w pierwszej opcji wysyłki i wybieramy preferowaną linię, czyli no, DHL ECY. Klikamy Confirm i przenosi nas do płatności i po tym momencie czekamy około 24 godzin na to, aż w magazynie spakują wszystko i zważą przed wysyłką. Oczywiście jeśli rehearsal by się Wam nie spodobał, możecie go cofnąć i ewentualnie dołożyć jakieś itemy. Więc tak, paczki docierają zazwyczaj w około 10 do 12 dni, czasami nawet szybciej. Mam nadzieję, że w zrozumiały sposób pokazałem Wam, jak zamawiać u najlepszego agenta, czyli ACBuy, i zachęcam do rejestracji z moim reflinkiem w bio.